W sierpniu Eurokino. Październik 65. Nierozwiązana zagadka zniknięcia marokańskiego lidera ruchu Trzeciego Świata na ulicach Paryża. Afera Bena Barki. Miniserial w dwóch odcinkach.
Ah non, moi j'ai accompagné ma copine, c'est tout.
15-letnia Charlotte Valandré zapowiadała się na gwiazdę.
Charlotte Valandré.
Otrzymała Złotego Niedźwiedzia w Berlinie, nominację do Nagrody Cezara. 2 lata później odkryła, iż ma AIDS. Miłość we krwi. Francja 1914. Młody Louis Midavin i piękna Marie-Louise przeżywają romans przed rozpoczęciem wojny. Kiedy wojna jest daleko. W hołdzie braciom Taviani film krótkometrażowy Córka. Luigi Pirandello zmuszony jest chronić swą córkę po nieudanej premierze swej opera prima. Oraz film Powinowactwo z wyboru. Eduardo i Carlota goszczą w swym toskańskim domu Ottone i Otilię. Dzięki temu powstają nowe związki.
W ogóle co to jest za ferowanie wyroków przed
Euroseriale. Współczesna Polska w zmuszającym do refleksji serialu o wartościach demokracji, społeczeństwa i polityki. Ekipa. Euromuzyka. W hołdzie talentowi i odwadze kobiety, która wycisnęła piętno na hiszpańskim pop-rocku lat 80. Wideoklipy Historia de un Amor i Con mil desengaños z jej ostatniego albumu La Pasión. Luz Casal. Nowy talent holenderskiej muzyki. Internetowy fenomen, który zdobył popularność na YouTube. Eva Simons, Silly Boy. Sierpień, tylko w Kino Europa.